Roadhog, Juju, właścicielka voodoo, Shape, żywa sterta ubrań, anioły kontra demony w nowym evencie, nowe skiny i wielka nagroda trofeum.
Co by było świetne? Zespolić się w showdown. Nie słuchaj.
On jest diabłem w solo showdown, Danny. Nie możesz latać, te skrzydła są tylko.
Tylko dla show zabiję cię, ty synu, ło. Dogadajmy się. A, przegrywasz. Cześć w BrawlTalk.
Witaj! Anioły kontra demony to nowe wydarzenie w Brawl Stars. Zło w Star Park. Przygotuj się na nowe demoniczne i anielskie umiejętności, nowe tryby gry, epickie nowe skórki i więcej. Bitwa o Brawl Stars się zaczęła. Jesteś aniołem czy demonem? Otwórz Brawl Stars, a dowiesz się. Każdego dnia powita cię spadek gwiazdy.
Puść to, co zmienisz.
Niczym moneta.
W zależności od strony, na której wyląduje, staniesz się aniołem lub demonem na dzień. Gwiezdny spadek otworzy się, oferując ci unikalne nagrody. Nie martw się.
W niektóre dni możesz wybrać drużynę, co pozwoli ci być aniołem lub demonem. Anioły i demony mają różne gwiezdne spadki do odblokowania dla nagród. Odblokuj anioły.
Możesz używać umiejętności z kodeksu zagłady, aby wzmocnić swoich wojowników. Otwieranie gwiezdnych spadków to sposób na zdobycie umiejętności. Wybierz umiejętność, aby błogosławić lub przeklinać.
Twoi wojownicy myślą o tym jak o mocy gwiazdy, ale dla wszystkich i o 100% lepszej, także bogini zagłady, czułem moją. Stop! Czas na opis umiejętności. Serafina. Przywołaj anioła, gdy twój towarzysz zostanie pokonany. Ten sojusznik wyleczy ciebie i twoją drużynę. Nagrody. Raz na grę. Jeśli atak cię pokona, stajesz się niewidzialny na jeden dzień. Sekunda i odrzucenie wrogów obok. Sajfon. Pokonanie wroga wysysa jego siłę, a twoi towarzysze zostaną uzdrowieni, jeśli są demonami.
Tworzenie chaosu. Przyzywasz impa po pokonaniu przeciwnika. Impsy atakują wrogów na mapie.
Ta umiejętność ma czas odnowienia. Będzie 12 unikalnych umiejętności, które możesz zobaczyć w filmach twórców. Możesz używać tylko jednej umiejętności na brawlerze, więc współpracuj z drużyną, aby uzyskać potężne kombinacje. W Star Park otwierają się portale. Nie, nie ten rodzaj portalu. Zły rodzaj. Nowy tryb gry. Portale przyzywają duchy w trybie Spirit War. Czy kiedykolwiek marzyłeś o kontrolowaniu własnej armii uroczych, śmiertelnych duchów? Teraz to możliwe. W tej wersji klasycznego formatu oblężenia anioły i demony będą stawać przeciwko sobie, przyzywając duchy do walki. Gracze muszą zbierać amulety, aby przyzywać duchy do walki, co może się zdarzyć do 3 razy w grze. Im więcej amuletów, tym więcej duchów.
Ilość duchów, które przywołujesz, odpowiada liczbie amuletów. Jest limit. Duchy stają się mocniejsze z każdą walką.
Kto zniszczy wieżę przeciwnika lub zada najwięcej obrażeń, ten wygrywa. Trio Showdown to jak? To nie nowy tryb, ale był świetny, więc go przywróciliśmy. To był najczęściej grany tryb w sezonie SpongeBoba. Tak, możesz używać nowych umiejętności anioła lub demona. Kiedy widzisz tę ikonę, możesz używać umiejętności anioła lub demona w tym trybie. Konkursy będą się odbywać co 3 dni przez cały sezon. Gracze mogą rywalizować w niektórych trybach, aby zdobyć czołowe miejsce i pokazać, kto jest najlepszym aniołem lub demonem. Najlepsi gracze dostaną dodatkowe nagrody. Masz ograniczoną liczbę biletów na konkurs, jak w Megapigu, więc musisz być dobry. Przygotowaliśmy też inne skórki. To jedne z najlepiej wyglądających skórek, które stworzyliśmy. Anioł Larry i Lori to skórki Brawl Pass, a także dwa chromy. Radiant Larry i Lori oraz Dark Angel.
Larry i Lori, dwa skiny Hyperchild w tym sezonie, oba z dwoma chromami, które można zdobyć tylko z anielskich i demonicznych. Demon Martis, Diabelski Martis i Lambent Martis. Ciemny Edgar, świetlisty Edgar i najostrzejszy skin Nightbringer. Zdecydowanie słucha Screamo. Mamy 6 nowych skinów aniołów kontra demony, więc możesz reprezentować swoją stronę. Jeśli czujesz się demonicznie, jak ja, mamy demona Otisa, Willow i Ann. A jeśli czujesz się anielsko jak ja, mamy anioła Maxa, Lily i Jean. Jeśli czujesz, że przegapiłeś te skiny, to prawdopodobnie tak, ale mamy dwa nowe kolory dla Colta i Colette. Świetlisty anioł Colt i Impi Colette. Sezon aniołów kontra demonów będzie trwał od 7 listopada do 5 grudnia. Nowy brawler Juju. Jest zły Juju, ale nie tutaj. Tylko dobry Juju. Juju to właściciel Oddities i dziwne dziecko voodoo. Jest mityczną artylerią, która stworzyła różne zwierzęta z wyjątkowymi mocami żywiołów.
Juju używa trzech typów ataków, każdy z innym efektem. Trawa ma większy zasięg, ziemia zadaje więcej obrażeń, a woda spowalnia wrogów. Te trzy różne ataki czynią ją bardzo wszechstronną postacią, zdolną poradzić sobie w każdej sytuacji.
Mamy przyjaciół z drugiej strony, zwłaszcza Grigri. Przyzywa go jej super, goni wroga, by rzucać igłami. Trochę złośliwe, ale to dziwna lalka voodoo. O i...
Ma sporo doświadczenia, a Juju chodzi po wodzie, kontroluje żywioły. Juju wyjdzie 30 października, co pasuje do królowej Creepy.
Zmieniamy reset trofeów, by był bardziej ekscytujący i prosty dla graczy, a nie irytujący i mylący.
Wynoś się, trofeum! Reset trofeów jest tajemniczy. Reset trofeów teraz przy resecie sezonu. Wszyscy brawlerzy mają limit 1000 trofeów. Jednak każde trofeum powyżej to trofea sezonowe, które podnoszą twój poziom.
Wow, co za oryginalna nazwa!
Świetnie, gdy zdobywasz więcej sezonowych trofeów.
Buu!
Hurra! To miła zmiana, ponieważ każda skrzynka trofeów zawiera gwarantowany skin oraz inne bonusy. Oto szczegóły. Im wyższy poziom twojej skrzynki trofeów, tym więcej sezonowych trofeów masz, tym lepsze i większe nagrody otrzymasz. Twój najwyższy poziom sezonu będzie na tablicach wyników, więc twoje osiągnięcia nie zostaną zapomniane. Jeśli jesteś w top 1000, dostaniesz odznakę.
Ta zmiana ma uczynić grę w brawlerów z wysokimi trofeami bardziej nagradzającą, bo równoważymy straty trofeów i poprawiamy czasy matchmakingu.
To świetne, ale kiedy dostaniemy prawdziwą nagrodę?
Wiele się zmieni w dniu aktualizacji, a pierwszy sezon trofeów zacznie się od Anioły vs Demony.
Shade jest epickim zabójcą i stertą ubrań, która tajemniczo stała się świadoma. Hej, nie pytaj mnie jak, po prostu tu pracuję. Shade przemieszcza się po mapie, przez wodę, a to jest naprawdę fajna część. Dzięki swojej supermocy może przechodzić przez ściany. Przestraszy cię wszędzie. Jego podstawowy atak zadaje obrażenia w kształcie stożka. Zadaje więcej obrażeń, gdy trafisz wrogów w środek i to naprawdę fajna część. Jego atak przechodzi przez ściany. Shade wkrótce pojawi się w Brawl Stars 13 listopada. Hyper Charge! Wieża 8-bit teraz ma laser, który automatycznie strzela do pobliskich wrogów. Super Otisa teraz ogłusza i wycisza. Super Ruka zadaje więcej obrażeń przy uderzeniu, a jego power-up teraz ładować będzie twoją supermoc. Daryl strzela kulkami wokół siebie, gdy używa swojej supermocy. Armatka Penny strzela dwiema kulami.
Dwa mogą to używać bez końca w trakcie hiperładowania. Ciekawa zmiana, która poprawia skórki hiperładowania, polega na tym, że po hiperładowaniu zachowasz ich formę do momentu przegranej. Możesz dłużej podziwiać najlepszą część swojej skórki. Wracamy do Startoon Studios na grudniowy sezon z nową skórką. Bizarre Maisie to skórka Brawl Pass w tym sezonie, a Chroma's Requiem Maisie i Platinum Maisie są dostępne w Brawl Pass Plus.
Mówię o Rudelu, Paper Cordelius, Biles X, Sugar Plum Rosa. Ta skórka sprawia, że chce mi się pączków. Skórka to wygrana.
Mamy jeszcze wiele innych skórek. Jesteś gotowy? Rusty Otis, High Flyer Lurker.
Sushef Ruffs, Shade, Unlucky Juju. Prawdziwe złoto i srebro Kenji i Mo. Rozdajemy wiele skórek Angel Max. Dowiedz się, jak wziąć udział w rozdaniu, odwiedzając hashtag.
Na mediach, prawda, Hańdo Angel ma tak darmowe fu.
Miej dobrze.
Icona.
Od 1 do 3 listopada będą finały Brawl Stars, a jeśli obejrzysz je na eventbrawlstars.com, dostaniesz darmowy hiperładunek.